O, a kto to dzwoni? Co to? Turysta dzwoni, czy to kto to? Idę zobaczyć. A kto tam taki dzwoni?
No to ja, Kaśka, do ciebie.
Do mnie?
No!
Ale na stałe, czy...
No, na trochę jo.
A, no to można wejść.
No.
Nawet otworzę.
A.
Ale czyżby pani fryzjer?
Pani fryzjer, zrobimy coś z tymi włosami.
O!
Nareszcie, musimy coś zrobić, Andrzejku.
A ja noszę ze sobą, o!
O, super. Bardzo mi się to podoba. Przygotowany jesteś na wszystko.
A pani skąd pochodzi?
Andrzej. Ja z Rumi.
Rumia to Kaszuby.
Tak. To jest mała wioska Kaszuby, tak.
Uuu, to się powodzi.
Tak.
Nie wiem, tutaj coś robić?
No spróbujemy. Andrzej, dasz radę?
No to ja sam?
Wytrzymasz?
A to i tak dobrze wygląda.
Wytrzymasz ze mną? No dobrze, dobrze.
O, o, co to brzydko wygląda? Może być, tylko
No dobrze, Andrzej, dobrze. A spróbujemy tak.
na łyso.
Nie, na łyso nie.
Nie! A ja chcę na łyso.
Nie. A Jezus, matko.
Nie, na łyso żartuję.
Trochę, trochę skolimy.
Na krótko. Nie trochę, tylko dużo. Bo zaczynają się żniwa, a żniwa to jest źle z długimi włosami.
Tak. I będzie ci ciepło?
No.
To spróbujemy.
Ja wolę tak króciutko, króciutko.
Dobra, jedyneczka.
No. No może dwójka.
Okej. Okej. Andrzej, ty nie będziesz płakał, nie?
No.
Nie, dasz radę. Jak to Kaszebi mówią, to wstrzymie.
No. A czemu na Kaszubach mówią cały czas jo, jo, jo?
No widzisz, tak to jest u nas. U was o tak, a u nas jo.
U nas przeważnie tak, a u was jo.
O, no tak, taki nasz kaszubski naród jest.
No.
Takie przytaknięcie, nie?
Niby ta sama Polska, jest różnica.
Jest różnica ogromna, no.
No, niby to samo.
A inny region.
500 kilometrów to coś tu na samochód, 5-6 godzin i tutaj jak to ten, ale...
Jo, jo, jo.
O, no jo, jo, jo.
<laughs>
I to jest to, no jo, jo, jo.
Ojej, maryczne buksy, cytuję grunę. Słuchaj, Andrzejku, ja ci zrobię na razie
Tak dłużej, a później drugi raz na krótko.
tak, ale ja ci muszę troszkę ściąć, żeby potem cię nie ciągło, wiesz?
No nie wiem jak będzie szło.
Bo cię będzie ciągało, nie?
Ja wiem, o co chodzi.
No. Andrzejku, trzeba jakiś ręcznik, żeby ci nie swędziało tych włosów.
Oj, tam rzeka niedaleko.
Wiesz. O Jezu.
Zajadę nuradami po włosach.
Tak?
No.
Dasz radę, ale tak jednak trochę przykryjemy.
Że... Tak trochę?
No. Tak tu w koło, o.
Oj, tam.
<laughs> Ja już po waszemu tak gadam. <laughs>
No bo może coś wyjdzie z tego.
No, dobrze by było, nie?
No.
Proszę bardzo, niech pani go ładnie otuli.
O, o, to jest to.
O, ja bym wolał tutaj otulić, zdjąć.
Aj! Wytrzymasz?
O, ja nie wytrzymam.
A, otulimy cię.
Bo co, bo mi zimno?
No!
Mi zimno.
Ojej.
Mi będzie zimno, jak Kasia obetnie. To wtedy będzie zimno.
To ci będzie zimno?
No.
Dobra. No ja dzisiaj nie wiedziałam, Andrzejku, że tu dzisiaj od ciebie zajdę. Ale już nie mogłam.
No ja też się nie spodziewałem tego.
No widzisz, jaka niespodzianka. A ja mówię, kurczę, kruca fuksa do ciebie trafię, no. I muszę do ciebie trafić, czy ja chcę, czy nie chcę.
No jak fryzjerka, no to wiadomo, musiała trafić.
Tak jest. Trzeba, bo ty włosów za wiele, wiesz o co chodzi.
Ale w długich niewygodnie jest.
No widzisz, mniej do mycia będziesz miał, nie?
Ja wiem sam po sobie, że jak długie, no dziewczyna to musi mieć długie, żeby było za co podtrzymać, prawda?
Tak, tak, ja cię rozumiem. O. A jak tak zostawimy jedną stronę, to będzie też przystojny, nie?
Nie, ja nie chcę być jak ten, jak z potopu.
<laughs> No właśnie, chciałam to powiedzieć.
Musi być równo, elegancko.
Będzie, elegancja Francja będzie. To w przyszłym roku też mam przyjść do ciebie na golenie? Jak ogolimy, szybciej jeszcze, to ja ci zostawię telefon mój i się dzwonimy, nie?
Szybciej. Za pół roku. Ale u mnie
Na końcu jak będziemy mieli wszystko, to ja ci podam.
szybko włosy rosną.
I powiedz, Kaśka, Kaśka, tniemy.
No, i Kaszuby jadą na Podlasie.
No. I rżniemy.
No.
<laughs>
Albo pod rotacyjną wpadnę, to będzie szybciej.
O, o. To brat zadzwoni do mnie, albo ty. Czy tobie dać ten numer telefonu?
No. Mogę i ja, nie ma różnicy.
Ja tak delikatnie, nie, Andrzejku?
To grzybucho zostało.
Ty się nie boisz, że ja ci krzywdę zrobię, nie? Ojejku. Teraz jak ja ci zrobię łepek, to prawie do chłopaków do wzięcia byś miał.
No.
Do programu byś ten, jak ci zrobimy. Chyba że ci poprawimy później, jak ci odrośnie, nie? Zadzwonisz do mnie.
O, do pani Kasi od razu zadzwonię.
No, pewnie, ja przyjadę. Romcio mnie podwiezie. Z Rumi jak na skrzydłach do ciebie będę leciała.
Ale lepiej samolotem, bo będzie za pół godziny.
Tak?
No,
Kurczę, to ja nie wiedziałam o tym.
bo tu u mnie helikopter lądował już na podwórku.
Co wy mówicie? Naprawdę?
Lądował.
No i by mnie wzięli wtedy?
No.
A ja ciężka trochę jestem.
Jaka ciężka?
<laughs>
80 kilo to ciężka?
No, waga ciężka już.
Gdzie?
No.
Chyba od stówy waga ciężka.
Ja. Andrzejku, przy uszach jeszcze zrobimy, bo to odstaje.
No żeby nie obciąć ucha, bo...
Nie. Tak, bo żadna dziołcha do ciebie tu nie wpadnie.
No, powie bez ucha.
Ja. Będą do mnie dzwonić. Gdzie ta Kaśka, co ucho obcięła Andrzejowi?
<laughs> No właśnie.
<laughs> Ty prawie jak żuber byłeś w tych włosach, nie?
No.
Byś w puszczy się schował, by cię nie było widać.
I zamiast Białowieży tutaj by przyjeżdżali.
Tak, zamiast do tych żubrów, nie?
No.
Jo. Czekaj, jeszcze tak trochę tu. Okej. Okej.
A się spytam, a pani taki znaczek umie napisać?
Okej.
Jakiś tam?
Ale po co ci znak?
<laughs> Ja i ten.
Jaki? Tak jak kamienne kręgi, jo?
No, na przykład napisać plutycze czy coś tam.
Nie, co ty. Innym razem, drugim razem, jak do mnie zadzwonisz, jo?
Nie ma. A, no dobra.
To by zrobimy wtedy dalej. A te brwi jeszcze zrobimy trochę, jo?
Taki napis.
To tak nie będę odstawać, nie?
No, może być. No można tak.
Tak troszeczkę.
No.
Jo.
Tak, żeby pani przyjechała i nie miała za co pociągać.
Aha.
Ani tu, ani tu, bo tylko za rękę.
Aha. Tylko za rękę oczywiście. No to przecież.
I do kościoła.
I do kościoła.
No.
No, to jest to. Dobra, Andrzejku, lecimy wtedy te brwi pomału, tylko nie ruszaj mi się, nie?
No.
O, nie ruszaj się. Andrzejku, ty mi wierzysz, nie?
Mhm.
Wierzysz mi, ja ci nie zrobię krzywdy. Pamiętaj, Kaśka zawsze będzie u ciebie. Teraz ty będziesz wyglądał, chłopak. I na te wreje będziesz chodził, nie? Wreszcie.
<laughs> Tylko tu nie ma do kogo zajść, sam 80 gorące.
<laughs> Ajejku, takie auto wziąć i jechać.
No.
No, czekaj, jeszcze co zrobimy? Ty zestresowany, jak i ja zestresowana, nie?
Nie.
Nie, już nie. My sami swoi jesteśmy. My już długo do was nie mogliśmy tu dojechać. Andrzeju, co ty miałeś? Dobra. Aj, pierwszy sort!
Może być?
Tak, możesz brać teraz w programie udział. Chłopaki do wzięcia.
<laughs> Ja i chłopaki.
No tak, a co, nie jesteś chłopak?
Mi rolników wystarczy.
Jejka, ładnie. Teraz jakieś lusterko czy coś chcesz zobaczyć? Bo jakby co, to mnie wynykasz.
Nie. A...
Czyli wyrzucisz z domu.
O!
O!
Taką panią Kasię?
No!
Nigdy w życiu.
O!
No. Teraz mocno!
O, ja nie mam siły, bo ja tyle siły straciła przy tobie. <laughs>
Może być.
Okej, Andrzejku.
O, dobrze jest.
2000 się należy.
Aż tyle?
No!
Nic nie mam.
Nie masz, biedny.
Nic nie mam.
To daj, chociaż uściśnijmy sobie ręce. Kubek.
Ja wiem. O, brat coś niesie.
Na pamiąteczkę, na męża i na pani.
O. Dziękuję serdecznie.
O.
Dziękuję.
Fryzjer dobry, to i kubki dobre.
Kawa mi będzie szmakać, jak to po naszemu. Szmakać, czyli będzie smakować. Tak jest.
Smakować, o, no i pasuje.
Dziękuję bardzo.
No. Ja też dziękuję za strzyżenie.
Dzięki, Andrzeju. Chodź, chodź, ja jestem zimna, trochę cię ochłodzę.
Ja wiem, że zimno, zimno poważnie.
Ja widzę, widzę.
Jeżeli chcecie nagrać z nami jakiś filmik, zapraszamy do pomocy. No i zawsze coś tam, jakiś filmik nagramy, no, czy strzyżenie, czy pomoc koło żniw, czy coś tam, coś tam, zawsze w rolnictwie jest coś do pomocy. Zasubskrybujcie nasz kanał Gienek i Andrzej, komentujcie, no i oczywiście w komentarzach pisać, co jeszcze możemy nagrać.